W Disney Junior wszyscy się przyjaźnimy i bawimy razem. Nieważne, czy jesteśmy duzi, czy mali, szybcy, czy wolni. To nieistotne, skąd pochodzimy i jak wyglądamy.
Kochamy naszych przyjaciół!
W Disney Junior wszyscy jesteśmy bohaterami.
Energia cię rozpiera, dziewczyno.
Dzisiaj przygotowaliśmy wyjątkową grę i będziemy grać w nią razem. Chcesz dołączyć?
Ja chcę!
Wspólna zabawa sprawia dużo przyjemności.
Zaczynajmy!
Blue i Bingo mają nową koleżankę.
Proszę pani!
Oj, biedna Pompi. Sama nie dałabyś rady zejść, prawda? Której czasem jest trudno bawić się ze wszystkimi. Ojej.
Pompi!
Musi być jakiś sposób, by poczuła się lepiej. Tylko jaki?
Hej, Blue! Pohuśtawkujmy!
Oczywiście nie można jej zostawić i udawać, że nie istnieje.
Hej.
Widzisz? Bungie też tak nie myśli.
Nie.
Dodajmy odwagi naszej małej koleżance.
Dawaj, Pompi!
Bo przyjaciele zawsze sobie pomagają.
Pompi, wiem, że dasz radę.
A wspólna zabawa jest najfajniejsza.
Jej! Zrobiłam to!
Kiedy czujemy się dobrze, wszystko idzie jak z płatka. Brawo!
Szpic miniaturowy to drobna, ale odważna rasa.
Teraz będziemy bawić się z Mikim i jego ekipą. Aby jesień mogła nadejść, zespół Krasnali musi poprawnie zagrać piosenkę o porach roku. Pomożemy im? Zrobią to Mini i Daisy. Spotkały się już z Krasnalem, który potrafi grać na perkusji. To wyjątkowy muzyk.
Jest głuchy, więc nas nie słyszy.
Ale jeśli nie słyszy, jak może utrzymać tempo? Na szczęście istnieje rytm, który wszyscy nosimy w sobie. Wiesz, co to jest? Już się domyślasz? Połóż dłoń na klatce piersiowej. Czujesz to?
Sprawia, że chce mi się tańczyć!
Nasz muzyk też powinien kierować się biciem własnego serca. Tak jest! Nawet jeśli nie słyszymy, możemy wyczuć nasz puls i dzięki niemu trzymać tempo.
Iga cieszy się, że mógł pomóc. I cieszy się, że nareszcie jest jesień.
Fantastycznie! A teraz pobawimy się ze Straż ekipą, do której właśnie dołączyła nowa osoba. Siostra Jędrka.
Też chcemy dołączyć do ekipy.
Jak widzisz, porusza się na wózku inwalidzkim i jest gotowa pokonać każdą przeszkodę.
Nie dowiesz się, póki nie spróbujesz.
Bo gdy jesteś częścią Straż ekipy, musisz sprostać wszelkim wyzwaniom. Łapiesz złoczyńców, przeprowadzasz akcje ratunkowe, a nawet pomagasz w kierowaniu ruchem. Podpowiemy jej, jak sobie z tym poradzić?
Zaczynajmy!
Na przykład, jak powstrzymać złoczyńców? Trzeba wiedzieć, jak ich przechytrzyć i zaskoczyć.
Zośka, co trzymasz w ręku? To tylko pilot do pułapki, w której jesteście.
Tak jak zrobiła to siostra Jędrka. Brawo!
O wow, niezły rzut!
A gdy ktoś potrzebuje pomocy, aby przeprowadzić akcję ratunkową, należy wykazać się wielką odwagą, a siostra Jędrka i przyjaciele ze Straż Ekipy zawsze pomagają innym.
Uratowani!
Doskonale! Pozostało kierowanie ruchem. Czy da sobie radę?
Trusiu!
Jeśli ktoś potrafi przewidzieć kłopoty, to musi być wyjątkowo inteligentny.
No pewnie.
Siostra Jędrka doskonale sprawdza się w ekipie i pokazała, że mimo różnych przeszkód nic nie jest w stanie jej zatrzymać.
Niezły skok!
Witamy w Straż Ekipie! Dziś twoja pomoc była nieoceniona. Bawiliśmy się z nową przyjaciółką Blue i Bingo. Krasnale zagrały swoją piosenkę dzięki pomocy wyjątkowego muzyka. A siostra Jędrka sprostała każdemu wyzwaniu stojącemu przed Straż Ekipą. Świetna robota! Pamiętaj, że w Disney Junior wszyscy jesteśmy bohaterami.
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają Twoje ulubione seriale.